Dzień dobry, zapraszam na CHORZOWSKI Serwis Informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń. Plażowy koncert w centrum miasta. Weekend z Chorzowskim Teatrem Ogrodowym. Etixx Silesiaman CrossTriathlon. Dni Wielkich Hajduk. Dzień ziół w Skansenie.
Dzisiaj mamy wyjątkowy projekt, kulturalną plażę. Zaprosiliśmy jak każdego dnia tych wakacji dzieci, bo to one są głównymi bohaterami na naszej plaży. Ale dzisiaj przygrywa im jeszcze zespół muzyczny, który prezentuje muzykę klasyczną. Grają dla nas studentki Akademii Muzycznej w Katowicach razem z panem z Akademii Teatralnej w Warszawie. Zapraszamy dzieci przede wszystkim, które są w mieście i nie wyjechały, ale również ich rodziców, rodziny. Często są u nas seniorzy, którzy mają również zajęcia w ramach wakacyjnej akademii i to jest nasza publiczność.
12 sierpnia Chorzowski Teatr Ogrodowy gościł w Sztygarce Teatr Montownia z Warszawy oraz Teatr Łaźnia Nowa z Krakowa. Aktorzy wystawili sztukę Trzej Muszkieterowie.
Trzej Muszkieterowie, czyli jeden gra wszystkich, a wszyscy jednego, według Aleksandra Dumas, książka, którą znają wszyscy, jak nie czytali, to nawet słyszeli o niej. Przedstawienie zrobiliśmy w Teatrze Łaźnia Nowa, w Nowohuckim Teatrze. Jest to nasza współprodukcja i gramy to też w Warszawie, w Teatrze Powszechnym, a dzisiaj mamy wielki zaszczyt wystąpić tutaj w Sztygarce. Cieszymy się bardzo. Trzej Muszkieterowie wszyscy znamy, są pojedynki, intrygi, wielkie miłości, wielka polityka. To jest świat zawieszony między Londynem a Paryżem. Oczywiście w naszym przedstawieniu to wszystko będzie. Wprawdzie jest nas tylko piątka aktorów, ale obiecuję wszystkim widzom, że dostaną to, czego się spodziewają po Trzech Muszkieterach.
Jeden za wszystkich! Stawiasz kolację.
13 sierpnia w ramach Chorzowskiego Teatrzyku Ogródkowego w Skansenie w specjalnym namiocie Teatr w Kłodzku wystawił spektakl dla dzieci pod tytułem Daszeńka, czyli żywot szczeniaka.
Spektakl jest adaptacją książki Karola Czapka pod tym samym tytułem, Daszeńka, czyli żywot szczeniaka. Jest to książka niezwykle popularna, znana przez wiele pokoleń czeskich dzieci, Czechów się wychowało na tym. Książka oparta została na autentycznych wydarzeniach i wrażeniach. Karel Czapek opisał autentyczne postacie, swoją suczkę Iris oraz jej maleńką córeczkę Daszeńkę i w kapitalny, bardzo ciepły, charakterystyczny dla Czechów sposób przedstawia właściwie nic nadzwyczajnego, tylko po prostu życie i perypetie dorastającego psa i różne w bardzo zabawny, dowcipny sposób. Dlatego też w spektaklu jest bardzo duża ta warstwa tekstowa, tą prozę uszanowaliśmy, nie zmienialiśmy jej za bardzo, po prostu ja się śmieję trochę, czasami żartuję, że to jest takie czytanie z ilustracjami. Zilustrowane jest to przez lalki, które przedstawiają Daszeńkę w różnych etapach rozwoju. Oczywiście też jest jej mama i opowiada spektakl po prostu o dorastaniu psa.
14 sierpnia w Parku Śląskim rozegrano Mistrzostwa Polski Etixx Silesiaman CrossTriathlon. W zawodach wzięło udział blisko 100 zawodników z całej Polski, którzy rywalizowali ze sobą w trzech dyscyplinach: pływaniu, jeździe na rowerze i biegu.
Cross triathlon to triatlon, tylko w wersji crossowej, czyli pływanie, kilometr pływania, 25 km na rowerze w terenie na rowerach MTB i na koniec 10 km biegu. Frekwencja jest najmniejsza z naszych wszystkich zawodów, ale trochę dlatego, że no, ale za to jakościowo można powiedzieć, chociaż my cenimy wszystkich, no to są naprawdę najlepsi zawodnicy z Polski, bo zawodnicy są z Trójmiasta, z Warszawy, przyjeżdżają po to, żeby walczyć tutaj o mistrza Polski.
Mistrzem Polski 2016 w cross triathlonie został Tomasz Szala z Nowej Iwicznej, a mistrzynią Marta Łagownik z Gdańska.
Trudny był bieg, dzisiaj było dość ciepło. Gratulacje. Było ciepło. No ciężko. Na początku płynęło dwóch zawodników, udało się tą stratę odrobić na rowerze. Sylwek mnie jeszcze wyprzedził. No ale na biegu dzisiaj byłem najlepszy wyjątkowo i udało się wygrać.
Pływało mi się bardzo dobrze. Jechało też dobrze, ale wiadomo, że to była bardzo techniczna trasa, trzeba było uważać na zakrętach i były niektóre newralgiczne punkty, na których można było się przewrócić. Właśnie, dziękuję. Dobiegłam, jestem szczęśliwa. Piękny dzień. Nie chcę, żeby się
Za nami doroczne święto w Chorzowie Batorym, Dni Wielkich Hajduk. Przez 3 dni od 13 do 15 sierpnia przy ulicy Granicznej podczas festynu przygotowano wiele atrakcji.
Dni Wielkich Hajduk odbywają się od kilkunastu lat. Że gdzieś te korzenie sięgają, tutaj sąsiedzi mówili okoliczni z domów, że to już około 40 lat, tylko to było tak dawno, że dla nas, jakby dla Domu Kultury Batory, to jest kilkanaście lat. Jest to właśnie forma takiego festynu rodzinnego, można tutaj zjeść, można napić się piwka, są karuzele, cały Luna Park.
Punktem centralnym festynu była scena, na której wystąpiło wielu artystów. W tym roku po raz pierwszy zorganizowano Hajduki Rap Fest, czyli festiwal hip-hopowy. Podczas Dnia Rodzinnego na scenie wystąpili artyści z różnych nurtów muzycznych.
Dzisiaj jest scena rodzinna, będą zespoły muzyki rozrywkowej, będą animacje dla dzieci, już się zaczęły animacje dla dzieci od godziny 15. Jest wiele atrakcji, można tutaj sobie siąść, pobiesiadować.
Podsumowaniem święta Chorzowa Batorego był tradycyjnie Dzień Śląski z największymi gwiazdami regionu.
Ostatniego dnia występują artyści śląskiej estrady, jest Mirek Jędrowski, Mirek Szołtysek, Mariusz Kalaga, zespół Larmodzieje.
No wielkie święto, Wielkie Hajduki, jak sama nazwa wskazuje, na pewno się postarali o to, że nikt nie może tych 3 dni naprawdę zapomnieć, bo działo się tutaj.
Ona zawsze pomoże non stop. Pomożecie? Dzielmy miłością.
14 sierpnia chorzowski skansen zaprosił wszystkich odwiedzających na Dzień Ziół.
Zielarstwo, ziołolecznictwo, tradycyjna, naturalna medycyna, ta, która nam pomaga od początku. Jest tu mnóstwo gości, jest tu mnóstwo wystawców, są wspaniałe stoiska, gdzie możemy się wspierać tą naturalną medycyną, ziołolecznicą.
Dla gości na skansenowej scenie przygotowano prelekcje dotyczące ziół, a oprócz tego liczne prezentacje, degustacje i warsztaty w poszczególnych zagrodach i chałupach.
Jesteśmy w tej chwili w Izbie Zielarki. Prezentujemy tutaj wystawę złożoną z ziół, które są zbierane na terenie naszego skansenu. Oraz w komorze obok prezentujemy meble, które na początku XX wieku były wykorzystywane w dawnych aptekach.
Prowadziliśmy dzisiaj pokazy parzenia herbaty metodą Gongfucha, czyli chińską metodą parzenia, taką bardzo pracochłonną, zręczną. Liście herbaty są w takich krótkich sekwencjach czasowych parzone z wykorzystywaniem jak największej ilości czasu, skupienia, poświęcenia tej herbacie. Dużo uwagi, zainteresowania.
Tutaj robimy mieszanki ziół, ucieramy w moździerzach przyprawę prowansalską. Robimy oleje ziołowe, jak prawidłowo suszyć, konserwować zioła, czyli mrożenie, suszenie.
Na zakończenie Dnia Ziół w skansenie na scenie wystąpiła kapela Maliniorze.
Zobaczmy, co ciekawego w najbliższym czasie odbędzie się w naszym mieście. 20 sierpnia w Parku Śląskim odbędzie się bieg Powstań Śląskich. Miejski Ośrodek Rekreacji i Sportu w Chorzowie zaprasza na turniej tenisa ziemnego amatorów. Zapraszamy na SsangYong Eliminator MTB 2016 w Parku Śląskim. Dziś to już wszystkie informacje. Obszerniejsze relacje znajdą Państwo na stronie comtv.pl oraz chorzow.tv. Na kolejny serwis zapraszam we wtorek za tydzień. Do zobaczenia.